Ach wy wstrętni nindża! Jeszcze wam odbiorę waszą moc, jak tylko zdobędę swoją armię wężonów! <laughs>
Zniszczę nindża! <laughs> Ktoś idzie, muszę się schować.
Cześć, Pytor!
Cześć, Chen! Musimy opracować wspólny plan zemsty na nindża.
Dobra, wy mi pomożecie zdobyć złotą broń, a ja was poprowadzę do zwycięstwa!
Ale... Ale nindża są coraz silniejsi.
Ze złotą bronią nikt nas nie pokona! A ten co tu robi?
Co wy tu kombinujecie, wstrętne łobuzy?